Siemanko, ja nazywam się Daber, a w dzisiejszym materiale zobaczycie, tak jak już widzicie na ekranie i w tytule tego materiału, ikonę pośrednią lub Prime 91+. Niestety nie do wyboru, aczkolwiek mam nadzieję, że będzie i tak coś konkretnego, ponieważ no, musi oddać, musi oddać. Ostatnio był Pele, czy po Pele ktoś był, zresztą nawet nie pamiętam. Także zgłaszamy skład za 10 icon swapów, otworzymy sobie jeszcze 3 paczki z rzadkim piłkarzem 75+. No i dobra, otwórzmy te nasze 3 przepowiednie. Zobaczymy, czy będzie jakaś Brazylia w tych trzech rzadkich piłkarzach przed otwarciem ikony. Oczywiście ikonę zrobimy w ciemno. Okej, chyba Iago Aspas nie. Morata. Hiszpana bym na pewno nie chciał. Trzeba też zauważyć, że przez to, że jest to ikona 91+, to nie możemy już trafić ani na Katy, nie możemy trafić kogo tam jeszcze, Vidicza, bo ma chyba 90 w Prime. No dużo jest takich kart niegrywalnych, których nie możemy trafić. Dlatego zdecydowałem się zrobić to, a nie tą ikonę pośrednią lub Prime do wyboru. I w trzeciej paczce cały czas ta Hiszpania, niedobrze, niedobrze, nie chciałbym Hiszpana. Pau Torres, czy on jest wymienny? Jest wymienny, wyślemy go na listę transferową. Ja sobie gaszę ekran, wam przy montażu też to zasłonię oczywiście. I przejdziemy dalej. Także ikona pośrednia lub Prime 91+. Kliknąłem, otwiera się. Gaszę sobie monitor. Dobra, jest w klubie, więc fajnie. Szukamy po narodowościach. Nie jest to na pewno Pele i nie jest to na pewno... Nie, Besta mam 90, czyli Best może być. Dobra, lecimy po narodowościach od tych najgorszych. I co? I zobaczymy, kogo trafiliśmy. Najpierw tak, kraj... WKS, nie wiem ile Drogba, chyba ma 91 w Prime, więc Drogba to nie jest, ok, lecimy dalej. Włochy zostawimy na później, Puskas może być oczywiście, ale jednak to nie jest Puskas, przydałby się w sumie, zamiast tego Eto już, oby to nie był Walijczyk, to nie jest Walijczyk. Czy to jest Szewczenko? On chyba ma w Prime 90, chociaż nie chciałbym skłamać, więc nie powiem wam prawdy. Teraz tak, czy coś tu jeszcze jest? Nie ma. Lecimy do Szwecji. Chyba ma 90 Larsen, więc nie może być, ok. Tak jak mówię, dużo tych narodowości od razu jest wykluczonych. Ok, to nie jest też Kenny Dalglish. I teraz tak, kto tu jeszcze jest na S? Serbii, no nie muszę sprawdzać, ale sprawdzę w razie W, jakby jakiś moment przez przypadek wyleciał, to wiecie. Czy coś tu jeszcze jest na S? Nie ma. Lecimy dalej. Do Rumunii. Chyba ma 91 Hagi i dobrze, że go nie trafiliśmy, bo bym nie chciał nim grać. Sprawdźmy, czy Lew Yashin to też nie jest. Tutaj już nic nie ma. Oman nie. Nigeria. Okocza chyba ma 90. Tak, Okocza nie mógłby być. Tak samo nie może być, czy może być?
Z Meksyku mogą być chyba. 92 Hugo Sanchez, ale dobrze, że to nie jest Meksyk, bo bym się załamał. Dobra, czy coś tu jeszcze jest? Nie ma. Lecimy dalej. Kuwait, nie. Tu jest tylko Kamerun chyba. To już miałem w klubie spokojnie, poza tym ma 90 punktów, a nie 91. Tu została Ghana, zostały jeszcze te Finlandie. Nie wiem, ile Litmanen ma w Prime. Okej, to Gańczyk to nie jest. Sprawdźmy Danię od razu. To nie jest Duńczyk, bardzo dobrze, bo Duńczyka bym nie chciał. Sprawdźmy Finlandię. To też nie jest Finlandczyk. I tutaj wszystko. I teraz zobaczymy jeszcze Czechów. Drugi raz go trafiłem. Kurde, no 91 plus i trafiłem 91, no. Gość jest wart 150 tysięcy, no raczej pod przepałkę, no. No zagram nimi na pewno jakiś meczyk. Na początku gry bardzo dobra karta. Znaczy on nie jest ogólnie dobrą kartą, ma 5 gwiazdek słabszej nogi, 4 gwiazdki sztuczek, ale no kurczę, no na tym etapie gry myślę, że mimo wszystko już troszeczkę odstaje. Ja sobie tylko zrobimy tak, że damy na jeden meczyk sobie Salaha na ławkę. No i co, no drugi raz trafiłem Nedveda. W pierwszy raz chyba trafiłem jego wersję MID, bo to jest Prime. Trafiłem jego wersję MID chyba, która wynosi 89. Mówi się trudno, żyje się dalej. Zostawcie łapkę w górę, żeby mnie troszeczkę pocieszyć, bo mimo wszystko po ostatnim trafie Pele troszeczkę jestem zniesmaczony tym Nedvedem, aczkolwiek no niektórzy być może by się cieszyli. Dajcie znać w komentarzach, czy jest to dla was win czy lose, a ja w tym momencie się żegnam. Widzimy się w poniedziałek o godzinie 15. Trzymajcie się, przede wszystkim wesołych, zdrowych świąt i cześć.